Kampania, którą teraz zorganizowaliśmy, nazywa się Powiedzieć i Rozmawiać i jest to kampania, którą kierujemy po pierwsze do rodziców bądź przyszłych rodziców, którzy skorzystali z dawstwa komórki, bądź nasienia, bądź z dawstwa zarodka w swojej drodze do rodzicielstwa. I chcemy w oparciu o doświadczenia z innych krajów opowiedzieć im o tym, jak można na ten temat mówić. Mówić czy między sobą, czy z dziećmi, czy w ogóle. To jest dawstwo, to jest taki temat, który w Polsce był do tej pory zupełnie pomijany. Nawet jeżeli się mówiło o niepłodności czy o in vitro, no to mówiło się przez pryzmat zakazów kościoła czy czegoś takiego, ale temat dawstwa był zupełnie pomijany. My chcemy w oddzieleniu zupełnie od tego, o czym się do tej pory mówiło, mówić o dawstwie i o tym, jak o tym dawstwie rozmawiać. Po pierwsze, chcemy też zwrócić uwagę, że nie ma w Polsce żadnego prawa, które by regulowało kwestię dawstwa gamet, czyli dawstwa komórek jajowych, nasienia czy też zarodków. To wszystko się odbywa w oparciu o umowy cywilnoprawne podpisywane w klinice, które są de facto dobrą wolą klinik, bo część klinik podpisuje takie umowy, część nie, i z dawcami, i z biorcami, tak? To jest pierwsza sprawa. Po drugie, chcielibyśmy powiedzieć samym pacjentom, którzy korzystają z takiej metody, że jest to od bardzo dawna stosowana metoda, że jest mnóstwo dzieci, które urodziły się dzięki dawstwu, że oni nie są wyjątkowi z tym, co ich spotkało. Impulsem do zajęcia się tą sprawą był artykuł bodajże w Gazecie Wyborczej, który opisywał zmagania dzieci urodzonych dzięki dawstwu w Anglii w poszukiwaniu swoich genetycznych korzeni, a nawet bardziej genetycznego rodzeństwa. I to był taki impuls, który spowodował, że zainteresowaliśmy się tą sprawą i postanowiliśmy, oczywiście nie od razu, tak, zorganizować tego typu kampanię. Myślę, że społeczeństwo ma niewielką świadomość w ogóle problemu. To znaczy, wiele ludzi słyszało o in vitro, ale niewielu ludzi wie, że dawstwo komórek jest, szczególnie przy inseminacji dawstwo nasienia, jest to procedura medyczna stosowana od bardzo wielu lat i że z tego się rodzą dzieci. I jakby nikt wcześniej nie zagłębiał się w to, nie zastanawiano się, jak powinno się o tym mówić, czy powinno się o tym mówić. Jakby doświadczenia innych krajów sugerują, że powinno się o tym mówić. Duży, duży jest strach przed podjęciem tematu i w pacjentach, i w lekarzach, i w politykach. Strach w pacjentach jest taki, że im się po prostu zabroni leczyć. To jest jakby, biorąc pod uwagę Postawę Kościoła i to, co Kościół mówi na temat, w szczególności w in vitro, ale to się przekłada, bo w tym samym dokumencie, na który powołują się księża, jakby zabraniając in vitro, jest też napisane, że inseminacja jest niedopuszczalna, więc pacjenci boją się, że im się zabroni, tak? Lekarze boją się, że też im się zabroni, ale w innym trochę sensie. Jeżeli chodzi o dawstwo, to boją się, że nie będzie chętnych do podzielenia się swoimi komórkami, czyli nie będzie dawców nasienia, nie będzie dawczyń właściwie komórek jajowych. Jakby doświadczenia z Anglii pokazują, że mają rację, ale w krótkim okresie czasu. Po 2-3 latach z powrotem udaje się odbudować tą ilość dawców, pomimo że w Anglii nie ma anonimowości. Tak? Bo to jest to, co przeraża najbardziej lekarzy, że zabroni się dawstwa anonimowego i nikt im nie przyjdzie, skoro nie będzie miał zapewnione, że jest anonimowy oddać nasienia czy komórek. Stowarzyszenie Nasz Bocian działa chyba już 12 lat, strasznie długo. Jest to stowarzyszenie pacjenckie, czyli my powstaliśmy z inicjatywy pacjentów. Pacjentów, którzy gdzieś tam kiedyś w internecie na jakimś forum się spotkali i postanowili założyć stowarzyszenie po to, żeby być bardziej słyszanymi, żeby można było na przykład pójść do polityków, bo zupełnie inaczej jest widziany człowiek indywidualny, który pisze list do prezydenta, a zupełnie inaczej stowarzyszenie, które taki sam list wystosuje, żeby można było na przykład zrobić kampanię społeczną, która coś zmieni, coś pokaże, taką jak ta, czy taka jak poprzednia nasza kampania Tata. No i po to, żeby można było jakoś te działania finansować, no bo trudno jest z własnej kieszeni za wszystko płacić. Powstaliśmy po to, żeby propagować wiedzę na temat tego, jak można leczyć niepłodność, też żeby ustrzec się przed złymi bądź niewłaściwymi procedurami, ale też po to, żeby pokazywać, gdzie, w której klinice można będzie poddać się różnym, różnym procedurom. A drugi człon to jest propagowanie adopcji i rodzicielstwa zastępczego jako sposobu na wyjście z bezdzietności.